Dzień dobry, kochani. Robię testowego vloga. Taki króciutki testowy vlog, gdyż przyszła mi nowa Sigma szesnaście milimetrów ze światłem jeden cztery i właśnie na niej się nagrywam, bo jest to Sigma do systemu Micro cztery trzecie, do Lumixa i do Olympusa. Kurde, ale jestem podniecony. Jest, kurczę, fajne szkiełeczko. Duże, ciężkie, ale fajne. No nie ma stabilizacji, więc nagrywam się w tej chwili z łapki. Może troszeczkę cząchać, trudno. Musicie to wytrzymać. Kochani, yy, fajne szkiełko. Założyłem w tej chwili na niego C P L-kę Marumi Color. No kurczę, jest bajeczka jak na razie z, z pierwszych testów. No ale teraz właśnie robię taki główny test. Wszystko będzie z łapki nagrywane. Może potem jeszcze gdzieś nocą skoczę i nocą spróbuję, choć ma padać dzisiaj, więc zobaczymy. Jak na razie mam przecudowną pogodę. Przecudowną. No, czekam sobie właśnie na żonkę. Siedzę w samochodzie. No, cały czas nagrywam, kochani, na świetle jeden cztery. No jest przefajnie, przefajnie. No, zobaczymy, jak to będzie na filmie, nie? No, dobra, no to do zobaczenia potem. To dla was to będzie sekunda, bo będzie cięcie teraz o takie o. Klik i kurde, widzimy się w pracowni. Klik. No, kochani moi, dojechałem do pracowni, <laughs> mojego burdello bałaganu. O, chodźcie na balkonik. Kurde, ale jest cudownie, jest pięknie. Cudowna, piękna, wspaniała pogoda. A jutro ma lać niestety. O. No. A i tak robaczki. No, wydaje się, że jest cacy. Cały czas nagrywam się na jeden cztery. Może troszeczkę szarpać obraz przez to, że no i to jest jeden cztery, więc migawka jest dosyć mocno przyspieszona, że tak powiem. E, więc, więc może troszeczkę szarpać. No ale nagrywamy w cztery K i w cztery K chcę puścić obraz. No, to jest mój balkonik. To jest mój balkonik, który obecnie jest w trakcie prac polowych. <laughs> Tu mam ławkę. Tu mam taki swój mikrostoliczek zrobiony.
A to jest nasze podwórko. No, teściowa syfu narobiła. No i tutaj mam takie o widoczki. No i oczywiście są kierwa druty. Ostrzę cały czas ręcznie, więc no zobaczymy, co to z tego będzie. Chodźmy jeszcze tutaj do pracowni. Oj tak, ale powiem wam, że na przykład ma bardzo fajne ostrzenie. Super. Ja włączę tutaj swoje oświetlenie studyjne. Niech się lampy rozgrzeją. No ja mam tu bałagan, jestem w trakcie sprzątania. O, tu jest moje stanowisko do fotografii studyjnej, w sensie produktowej. Moje tła u góry, tu mam system montowania własnoręcznie robiony. No i weźmy na przykład tutaj fotoobraz. I zobaczcie, to jest największe zbliżenie, jakie z tej Sigmy zrobię. Powiem wam, że jestem jakieś no maks dziesięć centymetrów od, yy, od fotoobrazu. Yy, ta Sigma jest obiektywem szesnastomilimetrowym, co oznacza, że jej ekwiwalent ogniskowej dla pełnej klatki jest to jakieś trzydzieści dwa milimetry. Nie wiem, czy to ostrość sobie dobrze ustawiłem. Sorka, popatrzę troszeczkę na ekranik, bo mi coś focus peaking nie zadziałało, a to będzie na oko. O, teraz chyba jest. No. O i tak, robaczki. A tutaj mam zamontowany ten yy, swój yy, wydruk sto na sto pięćdziesiąt, a jest tak chamsko przyklejony do paneli, ale ładnie się prezentuje. No. Posprząta się, będzie cacy. Będzie cacy. O, jest gitarka. Tam sobie gdzieś tu leży sobie, o, jest gitarka. <laughs> Fajnie, ładnie bokehuje to szkło, co mnie niesamowicie cieszy. Super. No, zróbmy jeszcze parę zbliżeń tutaj na paskudnej poręczy. A jestem w tej chwili na tej poręczy, tam wyostrzę teraz powiedzmy na nieskończoność. Gdzieś tam ciągle na świetle jeden cztery. A teraz zjeżdżam najbliżej jak się da, więc muszę aparat teraz pod kątem ustawić, żeby złapało ostrość bliziutko. No bardzo ładnie, jest bardzo bliska ostrzy ten obiektyw, co niezmiernie cieszy. <laughs> Tym razem trochę pochroboczę, gdyż będę zwiększał teraz ogni- nie ogniskowo, tylko przysłonę. Hopsa. Zamknąłem na maksa, na przysłonę szesnaście. Więc może tak się usadowię, żebyście widzieli, jaka jest głębia. To jest szesnaście, czternaście, trzynaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem przecinek jeden, sześć przecinek trzy, pięć przecinek sześć, pięć zero, cztery i pół, cztery, trzy i pół, trzy i dwa, dwa osiem, dwa i pół, dwa dwa, dwa zero, jeden osiem, jeden sześć, jeden cztery. To jest maksymalny otwór względny tego obiektywu. No, powiem wam, daje radę. Kurde, przepięknie bokehuje. Troszeczkę mógłby być szerszy. No mógłby być delikatnie. Ja mam w tej chwili jestem na wyciągniętej ręce na prosto i jestem troszkę mały w tym kadrze. No ale i tak jest o wiele lepiej, aniżeli na mojej poprzedniej Sigmie, Sigmie dziewiętnaście milimetrów, która dawała ekwiwalent trzydziestu ośmiu, mm, trzydziestu ośmiu, tak, trzydziestu ośmiu. No i mm, ona miała światło dwa osiem. No, w tej chwili to jest mój najjaśniejszy obiektyw, jaki posiadam, bo nawet nie posiadam takich jeden cztery do Nikonów swoich, bo nie potrzebuję. Tutaj to światełko zrobi mi robotę, gdyż ten obiektyw kupiłem właśnie do nocnych vlogów, żeby jak najwięcej światła zastanego łapać, światła gwiazd i światła też księżyca oświetlającego krajobraz za mną. Mam nadzieję, że będzie fajnie to wyglądało. Choć Lumix na wyższych czułościach, na trzy tysiące dwieście I S O, sześć tysięcy czterysta, no nie za dobrze filmuje, gdyż robi mi takie pewne smugi. No ale na to już nic nie poradzę. Może kiedyś po prostu zakupię inny aparacik mm, i pewnie pójdę w system y, Olympusa, żeby obiektywy te, te, które mam, te mikro cztery trzecie, żeby fajnie mi tutaj działały. Dobrze, kochani, w takim razie z dziennych, z dziennego testu ja się może wyłączam, choć może jeszcze coś nagram, zobaczymy. W każdym razie jeszcze chcę nagrać coś nocnego. Robaczki moje kochane, jestem w tej chwili, no bateria mi jeszcze padła od mikrofonu. Zapomniałem, że na mrozie ona ma problemy, kurde, a jest minus cztery w tej chwili u nas. Dogrywam jeszcze test nocny, jeżeli chodzi o y, naszą Sigmę, chociaż w tej chwili mam założonego, y, założony obiektyw kitowy dwanaście sześćdziesiąt na dwunastu milimetrach i na przysłonie trzy i pół y, z czułością nagrywania na trzy tysiące dwieście I S O. Jestem na bagnach na Woli Chorzelowskiej i właśnie robię testy. Dodatkowo ustawiłem jeszcze tutaj mm, temperaturę barwową taką neutralną na cztery tysiące kelwinów. No, tak się prezentuje obraz na, z obiektywu yy, Panasonica Lumixa G-Vario dwanaście sześćdziesiąt, a w tej chwili wyłączam i zakładam Sigmę szesnaście milimetrów ze światłem jeden cztery. No, w tej chwili założyłem tą szesnastomilimetrową Sigmę, ustawiłem jeden cztery i resztę parametrów ekspozycji takie same. No, widzę, że jest różnica i to jest spora różnica, a zaraz będę tutaj testował jeszcze, e, robiąc, e, nagrywając siebie z dodatkowym oświetleniem i jeszcze nagramy gwiazdy. Już nie będę podłączał, kochani, y, obiektywu z Lumixa do, do, tekst, do testów, y, bo po prostu jest zimno i nie chcę, żeby mi matryca tutaj zaparowała i żeby jakiegoś syfu nie nawalić do środka. Więc jedziemy już wszystko na Sigmie.
W tej chwili nagrywam rozgwieżdżone niebo na sześć tysięcy czterysta I S O, a kochani, gdy z kąta otwarcia migawki, czyli z jednej dwudziestej piątej sekundy, jak zjadę na przykład do dwóch sekund, no to się taka bajka tworzy. To się taka bajka tworzy. No niestety to wtedy ścina, ale jest bajeczka totalna, jeżeli chodzi o gwiazdulki. To jest film. To jest film. Kochani, ja się musiałem ewakuować, bo przyjechały jakieś, kurde, sebiki z karynami na kopulację i było po nagrywaniu już tam. Znaczy nie przeszkadzali mi, ale przeszkadzali mi światłami swoich samochodów, bo oczywiście jeden z drugim musi siedzieć, kurczę, w zapalonym dieslu, bo im zimno, światła powłączane i no i lipa z takich testów. W każdym razie teraz jestem nad takim stawem, już na terenie Mielca, stawem rybnym, e, stawach cyranowskich dokładnie. <laughs> Mam nadzieję, że też mnie słychać. Nagrywam się na sześć tysięcy czterysta I S O. Niestety Lumix robi takie smugi podczas nagrywania na takiej czułości. E, na trzy tysiące dwieście już robi. No ale coś za coś, coś za coś. Może kiedyś kupimy coś lepszego do nagrywania, no ale obecnie musi wystarczyć to, co jest. E, uważam, że ta Sigma była dobrym zakupem i bardzo, bardzo fajnie się sprawuje. Bardzo fajnie, e, to wszyściutko tutaj sobie z nią gra nocą. Ja jestem już, kochani, wybaczcie, zmęczony. Mam śpika jak cholera, jest zimno. Wyskoczyłem tylko na chwilę, żeby dograć troszeczkę tego testu. Jest bardzo fajnie. Dziękuję Wam ślicznie i jeszcze na koniec troszeczkę gwiazdek z łuną od Mielca. Kochani, teraz jeszcze ujęcie na gwiazdy, sześć tysięcy czterysta kelwinów i jedna dwudziesta piąta czas otwarcia migawki, czyli normalny do filmowania, tak jak robię, przysłona jeden cztery. A za chwileczkę jeszcze na tych samych, o, jaki bolid przeleciał, widzieliście to? Kurde. No, a za chwileczkę jeszcze y, robaczki moje kochane wezmę i y, zrobię y, wam ujęcia na i, czasie otwarcia migawki i jeden i jedna druga sekundy, czyli na pół sekundy. Yy, takie ustawienia nocne do filmu nocnego, też sześć tysięcy czterysta I S O, trzy i pół tysiąca kelwinów i przysłona jeden cztery na Sigmie szesnaście milimetrów.